Och, cześć mamo, na kolejnym treningu. Zakładam, że przygotowujesz się do porodu i chcesz, żeby przebiegł on jak najbardziej sprawnie. Widać, jak kobiety, które się przygotowują, mają łatwiejszy często ten poród, wiedzą bardziej, co się dzieje i łatwiej jest im pracować z ciałem, więc Ciebie również zachęcam do tego, żeby korzystać z aktywności fizycznej, być w trakcie ciąży w ruchu. A dzisiaj przygotowałam dla Ciebie chyba taki najbardziej klasyczny zestaw, a mianowicie ćwiczenia na piłce. No i piłka rzeczywiście jest taką wisienką, czy wisienką, wisienka to chyba powinno być takie wykończenie, no nie? To podstawą w takim razie naszego tortu, ponieważ naprawdę ma dużo, dużo korzyści. Raz, możemy być w pozycji siedzącej, kiedy czujemy się zmęczone. Możemy na niej sobie coś oglądać, jeść nawet, pracować, a dzięki temu, że piłka nie jest takim stabilnym podłożem jak krzesło, jesteśmy ciągle w jakimś ruchu, więc wykorzystajmy ją. I teraz tak, mam ze sobą swoją pomocnicę, miednicę, która się fantastycznie rusza. I dzięki temu mogę Wam pokazać, jak ruchy, jak ćwiczenia będą wspomagać Wam przygotowanie do porodu, a tym samym sam poród. Miednica, talerze biodrowe, guzy kulszowe, kość ogonowa i spojenie łonowe. Między tymi strukturami kostnymi mamy nasze mięśnie na miednicy, przez który będzie wychodził maluszek. Więc zależy nam, aby ten rejon był jak najbardziej elastyczny, żeby mięśnie na miednicy mogły wypuścić tego maluszka. Kiedyś dużo się mówiło o wzmacnianiu mięśni na miednicy. Ale posłuchaj, no nie tędy droga, ponieważ jeżeli będziemy tylko wzmacniać te struktury, a one nie będą elastyczne, to one będą skurczone, napięte i nie będą miały jak wypuścić tego naszego malucha. Dlatego zadbanie o to, żeby krocze było elastyczne, jest jedną z ważniejszych rzeczy. I Ciebie też zachęcam. Więc tak, miednica ma swoją ruchomość. Poprzez ruchy bioder my będziemy wpływać na otwarcie tej struktury i na otwarcie tego rejonu. I teraz jak widzisz, talerze, górna część będzie się otwierać, a dolna będzie się zamykać. Więc zależy nam na tym, aby w trakcie całej ciąży, w trakcie pierwszego etapu porodu otwierać górną część, aby maluch mógł wejść do środka, wejść do kanału rodnego A później chcemy otworzyć dolną część i umożliwi to nam rotacja wewnętrzna w biodrach, żeby maluch mógł wyjść. Często widać we wszystkich filmach, gdzie kobiety rodzą z nogami u góry, stopami opartymi i szeroko, szeroko rozłożonymi nogami. I rzeczywiście zewnętrznie to może się takie wydawać, że tak, robimy tam przestrzeń, ale zobacz, miednica w taki sposób zamyka dół. Myślę, że już Tobie powinno się to wydawać teraz logiczne, dlatego przechodzimy do ćwiczeń. Opieramy się o piłkę. Dłonie są na piłce oparte i luźniutko poruszamy miednicą, kręcąc kółka. Czyli idziemy sobie w lewo, do tyłu, w prawo, do góry. I uwaga, dodajemy oddech. Wdech i wydech góra. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Więc na wdechu zataczamy kółko do tyłu, na wydechu podwijamy spojenie do góry. Super, ten oddech będzie kluczowy i w trakcie ciąży, i w trakcie przygotowania do porodu. Myślę, że w szkołach rodzenia kładą nacisk na ten oddech i on rzeczywiście będzie kluczowy, będzie pomagał tkankom się rozluźnić. I w drugą stronę. Ja najbardziej widzę po swoich pacjentkach, kiedy na przykład wykonujemy na terapii masaż krocza. Oczywiście pamiętamy, że masaż krocza ma nie boleć, ale przez jakiś dłuższy czas nie chce tkanka puścić, no i ciągle pacjentka wspomina, że ciągle czuć takie pieczenie. I jak przypomnę o tym, żeby oddychać, a tym bardziej oddychać do tego bolącego miejsca, to nagle się okazuje, że puściło. Więc naprawdę moc oddechu jest niesamowita, bo to jest taki sygnał do naszego mózgu, że kiedy my oddychamy, to możemy się zrelaksować, zwłaszcza kiedy skupiamy się na wydechu, spokojnym wydechu. Dobra. I teraz kolana szerzej, stopy odłóż sobie na grzbietową część, połóż się na piłce i teraz zaczynasz ruszać miednicą do przodu i do tyłu.
Kolana są szerzej, więc pracujemy sobie troszeczkę też nad tą przyśrodkową częścią uda, nad pachwinami. I możesz robić sobie jeszcze spokojnie takich 10-15 ruchów. A ja przejdę dalej, ponieważ no ten film trwałby znowu pół godziny. Następnym ruchem będzie rotacja wewnętrzna w biodrach, więc stopy idą na zewnątrz i wracają. Stopy na zewnątrz i wracają. Na zewnątrz i wróć. I teraz pracujemy już nad rotacją wewnętrzną, czyli wspomagamy już ruch otwarcia malucha do wyjścia, do przyjścia na świat. Często ta rotacja wewnętrzna u większości osób jest ograniczona, dlatego tym bardziej w trakcie ciąży albo nawet przed warto dbać o to, żeby mieć tą rotację wewnętrzną. Na zewnątrz i wróć. Na zewnątrz i wróć. Przynajmniej takich 10-15 ruchów. A my teraz uwaga. Podniesiemy się na przedramiona i teraz idziemy do rotacji wewnętrznej i idziesz do siadu na pięty i wracasz równolegle podudzia. Stopy na zewnątrz, idziesz w kierunku siadu na pięty i wracasz uda równolegle. Na zewnątrz stopy, siadasz w kierunku podudzia i wracasz do góry. I tak samo przynajmniej takich 10 ruchów. Pamiętaj o oddechu. I robisz to w swoim zakresie. Po pierwsze, ja wykonuję ostatni raz stopą. Wracam do góry. A teraz przechodzimy do siadu na piłce. Dłonie są na udach podparte. Na wdechu zaokrąglij plecy, spojenie łonowe do głowy, głowa do spojenia. Na wydechu wracasz. Pracujemy sobie teraz nad całym kręgosłupem, nad miednicą i wydech. Warto jest ćwiczyć ten koci grzbiet, Ponieważ raz, całe ukrwienie, unerwienie przechodzi przez ten nasz kręgosłup, ale dwa, jeżeli będziesz chciała znieczulenie zewnątrzoponowe, to co musisz zrobić? To. A jeżeli nie będziesz potrafiła się wygiąć, to anestezjolog może mieć problem z wkłuciem się. No i może to Ciebie niepotrzebnie stresować, więc staraj się zadbać o tą ruchomość kręgosłupa. Wdech i wydech. I tak samo przynajmniej takich 10-15 ruchów. Jak masz ochotę na więcej, śmiało. Teraz pozycja jest neutralna, to znaczy miednica nie jest ani w maksymalnym przodopochyleniu, ani w maksymalnym tyłopochyleniu, tylko pomiędzy, czyli siedzisz sobie na guzach kulszowych, czyli na tych piłkach w pośladkach, które pokazywałam, i przepona też jest równolegle do dna miednicy. Nie jest ona zamknięta, nie jest nadmiernie otwarta. Równolegle. Dobra. I teraz góra. Staramy się, żeby ona nie wykonywała głównego ruchu, ale myślimy o uruchomieniu dołu. Więc na wdechu pupa w tył, na wydechu podwijasz ją pod siebie. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Pamiętaj o oddechu i tak naprawdę możesz robić te ćwiczenia parę razy dziennie. I tak samo ruchy miednicą na boki. Przyciągasz biodro do żeber. Biodro do żeber. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wdech i wydech. Biodro do żebra. Tak samo kręcenie ósemek miednicą albo jakichkolwiek innych kształtów, wzorów. Chodzi o to, żeby wyjść trochę z takiego kwadratowego ruszania się przód, tył, prawo, lewo, a uruchomić pod innymi kątami też tą miednicę.
I idziemy dalej z tymi ruchami. Kolana są szeroko. Już troszeczkę inaczej będą ustawione nasze uda. I znowu robimy przodu-tyłu pochylenie. I pamiętaj o oddechu. Wdech i wydech. Wdech, wydech. I też będziesz czuła inną pracę. Tak naprawdę pracujemy nad otwarciem miednicy pod różnymi kątami, no bo potrzebujemy tego w różnych fazach porodu. Na początek chcemy, żeby maluch potrafił wejść, później, żeby potrafił wyjść. Więc rzeczywiście chcemy, żeby ta miednica była w cudzysłowie ruchoma. I też ruszanie na boki, trochę taka literka U, hop, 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 hop. Super. Jedno biodro, drugie biodro. Jedno biodro, drugie biodro. I tak samo ósemki. Obserwujesz, jaka jest różnica, kiedy wykonywałaś te ruchy z wąsko rozstawionymi nogami, a jaka jest teraz. I pamiętaj, że robimy to i w jedną, i w drugą stronę. No ja zdecydowanie czuję, że w tą drugą jest mi ciężej. Zresztą klasycznie wybieramy zawsze te strony, które jest nam łatwiej zaangażować, więc nie zapominajcie o wykonywaniu tej drugiej strony, tego drugiego kierunku ruchu. Oh. I na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że będziesz się czuła dzięki temu filmowi trochę bardziej swobodnie, będąc na tej piłce, ćwicząc sobie na tej piłce. Jak wspominałam wcześniej, masz jakiekolwiek pytania, napisz na dole pod filmem, postaram się je rozwiać. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będziesz subskrybowała, lajkowała, czy klikniesz dzwoneczek, żeby mieć przypomnienia o moich następnych filmach. Będę się starała rzeczywiście rozszerzać tą swoją, chciałam powiedzieć galerię, ale zbiór filmów na YouTubie. Do zobaczenia.